Dariusz Osiek, kłaniam się Państwu. Rozpoczynamy program Punkt Widzenia. Moim Państwa gościem jest dzisiaj radomski poseł ugrupowania Kukiz piętnaście Robert Mordak. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To tak dla pana niełatwy czas.
No nie, no to jest pewien stres.
W zasadzie to też nie pański czas, tak?
Nie, no to też mój, bo moje ugrupowanie startuje w wyborach do Europarlamentu i ja chciałbym, naturalnie chciałbym, żebyśmy uzyskali jak najlepszy wynik.
Tak? I wspiera pan koleżanki i kolegów. dwudziestego szóstego maja wybory do Parlamentu Europejskiego. W zasadzie wszystkie ugrupowania, które startują, startują w tych wyborach, wszystkie komitety wyborcze, wszyscy kandydaci, jesteście, znaczy jesteście, przepraszam, no tak, no jesteście zgodni w jednym. To są bardzo ważne wybory.
No naturalnie.
Dlaczego?
Dlatego, dlatego, że jeżeli Polacy wybiorą ten stary układ, czyli Platforma plus PiS, no to właściwie nic się nie zmieni. Będziemy znowu takimi pariasami w Europie, tanią siłą roboczą. Nasi rolnicy będą rolnikami trzeciej kategorii, przedsiębiorcy czwartej kategorii, nasz, naszych transportowców, czyli usługi transportowe być może zostaną zlikwidowane, dlatego że Niemcy i Francja, jak się zorientowali, że, że my możemy przynajmniej w tej dziedzinie z nimi konkurować, no to Komisja Europejska od razu zaczęła wprowadzać przepisy takie, które by spychały naszych przedsiębiorców zajmujących się transportem z powrotem do tej trzeciej czy czwartej ligi.
Mhm.
Jeżeli Polacy zdecydują, żeby do Europarlamentu wszedł Kukiz piętnaście, to my będziemy zawiązywać koalicję na przykład z ruchem Pięciu Gwiazd, włoskim ruchem, który ma podobne poglądy jak my. My powinniśmy być Europą ojczyzn, a nie zapleczem dla Niemiec i dla Francji. Niestety ja uważam, że nasi europosłowie, którzy do tej pory nas reprezentowali, no mało zrobili w, w tym względzie, żebyśmy właśnie byli równorzędnymi partnerami.
Zastanawiam się, zastanawiam się, panie pośle, patrząc też, jak gdyby mówię, wstecz z, was, z doświadczenia dziennikarskiego, jaka może być frekwencja w niedzielę? Gdzieś ktoś mi mówił, że prognozy są około siedemdziesiąt procent. Nie chce mi się w to wierzyć.
No, no ja, ja widziałem takie od trzydziestu do siedemdziesięciu. No, gdyby ta frekwencja była w okolicach czterdziestu procent, to już wydaje mi się, że moglibyśmy mówić o pewnym sukcesie. Oczywiście im więcej,
Bo chyba zgodzimy się, panie pośle, z tym, że Polacy wybory do Parlamentu Europejskiego i wybory do Parlamentu Polskiego traktują troszeczkę inaczej.
naturalnie, no,
Nawet bar- bardziej niż tro- trochę.
intuicyjnie czują, że, że w tej Europie nasi przedstawiciele mają mało do powiedzenia i, i powiedzmy być może, że
Przepraszam.
Że to,
Pe- pewna niechęć jest taka.
że to wszystko, co dotyczy ich jako obywateli, decyduje się w polskim parlamencie.
No nie wszystko, właśnie w, w Europie też się decyduje, tylko my, nam się wydaje, że Parlament Europejski działa podobnie tak jak nasz parlament, że tam są posłowie, przedstawiciele poszczególnych państw europejskich i oni głosują, w jakieś koalicje się grupują. To jest prawda, ale główną rolę odgrywa Komisja Europejska i chodzi o to, żeby ten dyktat jakby osłabić, nie jakby, tylko osłabić dyktat Komisji Europejskiej, w której właściwie główną rolę pełnią Niemcy i Francja. Dlaczego Wielka Brytania zdecydowała się wyjść z Unii Europejskiej? Myślę, że jedną z przyczyn było właśnie to, że mieli zbyt mały wpływ na na Komisję Europejską. Jak sobie policzyli wszystko, to doszli do wniosku, że jednak będąc oddzielnym państwem, nie w ramach Unii, będą gospodarczo lepiej się rozwijać.
piętnaście lat Polski w Unii w tym roku, panie pośle. Jakby tam pan podsumował te piętnaście lat, to było dobre piętnaście lat, czy takie, no bo jak słyszę pana wypowiedź, to...
Proszę Państwa, to, to, na, to, nie, nie, to, to na pewno było lepsze piętnaście lat niż, piętnaście, niż ostatnie pięćdziesiąt lat od wojny do osiemdziesiątego dziewiątego roku.
A, to było...
Później mieliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku też niebagatelny rozwój i naszej przedsiębiorczości, i, i wolności, i nauki, i sztuki. I to skutkowało tym, że Unia Europejska też nas chciała, prawda? Jako duży kraj z, z wartościowymi ludźmi. My też zdecydowaliśmy się wejść do Unii. Polacy zresztą w referendum o tym zdecydowali. I na pewno są korzyści z tego, że jesteśmy. No inaczej wygląda Polska dzisiaj niż wyglądała piętnaście lat temu.
Bez wątpienia, bez wątpienia.
Tylko jest pytanie, czy ona nie mogłaby wyglądać lepiej. I musimy mieć ambicje, żeby te pytania stawiać i żeby wymagać od Unii. My nie możemy być, być członkami Unii Europejskiej drugiej kategorii, gdzie się sprzedaje nawet gorsze proszki, gorsze jedzenie, gorsze ubrania i tak dalej i tak dalej. No nie, nie możemy się na to zgodzić po prostu, jeżeli już jesteśmy w tej spółce, nazwijmy to,
Pod nazwą Unia Europejska, tak?
pod nazwą Unia Europejska.
Państwa jedynką na mazowieckiej liście jest pani Barbara Husiew.
Tak, to jest.
Prywatnie wiceprezes Stowarzyszenia Stop Bankowemu Bezprawiu. O co tak naprawdę chcecie walczyć w Unii Europejskiej?
No, pani Barbara Husiew też jest przedstawicielką szerokiej grupy społecznej, która bierze kredyty w banku. Właściwie prawie każdy Polak, czy większość z nas zaciąga jakiś kredyt, czy, czy albo zaciągał, prawda, spłaca.
Albo zaciągał.
I my też chcielibyśmy, żebyśmy byli traktowani tak jak Niemcy, Jak, jak Francuzi, jak, jak te zachodnie, dobrze rozwinięte gospodarki. Ja, ja podam taki przykład, co prawda Wielka Brytania wychodzi już w tej chwili z, z Unii Europejskiej, ale jak była, tak, ciężko, ale jak była, to na przykład student, który zaciągnął kredyt na sfinansowanie swojej mm, nauki na uczelni wyższej, to spłaca ten kredyt dopiero jak ma pracę, zatrudnienie i po prostu go stać.
Ciężko jej się wychodzi z drugiej strony.
Tam go komornik ma z czego spłacać, tam go komornik nie ściga.
Ma z czego spłacać.
To są zdrowe zasady, gdzie bank i, i ten, który pożycza, jest partnerem, a nie bank jest, ma przewagę w, w tej umowie, a na dodatek mamy nad sobą komornika, który może nas zniszczyć, nas, całą rodzinę, dorobek pokoleń. No nie możemy się na to godzić. Chcemy, żebyśmy mieli takie same kredyty, jak mają Niemcy, Francuzi, zachodni Europejczycy i po to jest pani Barbara Husiew i jej stowarzyszenie, bo to nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że, że to jest organizacja, która nie chciałaby spłacać kredytów. Chciałaby spłacać kredyty na takich samych zasadach, jak spłacają zachodni Europejczycy.
Obywatele wielu. Chcecie walczyć z korupcją, z układami, przywrócić Polskę zwykłym obywatelom.
No tak. <laughs> I tutaj, i tutaj, bo to jest, bo, to, bo tutaj niestety po tych prawie czterech lat w, zasiadania w parlamencie, w Sejmie, no muszę stwierdzić, że to
Ale to westchnienie było takie wymowne, panie pośle. A to już mówimy w tej chwili o polskim parlamencie.
o polskim, ale to się łączy jakby. No, ciągle nie mamy wolności gospodarczej, mamy wysokie podatki, nasze pensje już teraz porównując do pensji zachodnioeuropejskich, no to, to jest jedna czwarta, powiedzmy, dochodów. Trzy miliony Polaków pracuje na zachodzie. Oni przywożą te pieniądze tam ciężko zapracowane, ale mm, oczywiście wytwarzają zysk dla tych gospodarek. Tutaj wydają rozłąki z, z rodzinami. No, to są problemy, że, że Polacy naprawdę nie są u siebie w domu.
Wspominał pan o, wspomniał pan, panie pośle, o tych pensjach, które są w Polsce w porównaniu z tym, co dzieje się w państwach Unii Europejskiej. Kiedy dogonimy kraje Unii pod względem wynagrodzenia? Taka grafika ukazała się na portalu money kropka p l i na przykład Niemcy to dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy rok. Jesteśmy sobie w stanie to wyobrazić, panie pośle? Portugalia to już dwa tysiące dwudziesty trzeci, Hiszpania dwa tysiące trzydziesty siódmy, Włochy dwa tysiące czterdziesty pierwszy, Wielka Brytania dwa tysiące pięćdziesiąty dziewiąty.
No i to są te prognozy, które ja słyszę, odkąd jakąś świadomość taką uzyskałem, bo jak była epoka Edwarda Gierka, to już goniliśmy Zachód i za piętnaście lat mieliśmy mniej więcej czy dwadzieścia ich dogonić i miał się wyrównać poziom ży- życia.
No ale były takie tak zwane imperialistyczne napoje w sklepach.
Tak, później, później mieliśmy osiemdziesiąty dziewiąty rok, bo komunizm zbankrutował, mieliśmy pana Balcerowicza, który nam obiecywał za dwadzieścia lat, że dogonimy zachodnią gospodarkę.
Mhm.
No teraz ja już nie wierzę w te prognozy. Po prostu jeżeli my nie będziemy kalkować rozwiązań zachodnioeuropejskich, czyli niskie podatki, niska kwota wolna od podatku, większa swoboda działalności gospodarczej, jasne przepisy, jasne prawo, no to, to te prognozy się nie sprawdzą, w moim przekonaniu.
Prognozy mówi pan, że pan nie wierzy, a w sondaże?
W sondaże można mieć jakiś pogląd, co one wyrażają, ale one są tak różne, że
No właśnie, mamy przez, mam, mam przed sobą dwa różne sondaże, proszę mi wierzyć.
tak.
Instytut Badań Spraw Publicznych oraz Kantar. Według pierwszego Koalicja Europejska czterdzieści trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent, PiS trzydzieści dwa przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent, a Kukiz piętnaście przecinek cztery osiemdziesiąt dziewięć procent. Ale według Kantaru Koalicja trzydzieści sześć procent, PiS trzydzieści pięć procent, a Kukiz trzy procent.
No tak, ale pan redaktor trochę wybiórczo doszedł, podszedł do tych, bo, bo ja je śledzę na bieżąco.
Dlaczego?
Oczywiście też się tym, to mnie...
To jest wszystko bardzo świeże, panie pośle.
E, tak, tak, ale ja, ja widziałem na przykład dzisiaj rano sprzed czternastu godzin sondaż, to prowadzi PiS nieznacznie przed koalicją.
Przed koalicją, tak?
Oczywiście Wiosna tam jest na trzecim miejscu, a Kukiz i, i, i Konfederacja mają po pięć z haczykiem, ale też widziałem takie, gdzie Kukiz ma osiem, Konfederacja ma trzy, Konfederacja ma osiem.
Konfederacja? Z czego to, a z czego to się bierze, panie pośle?
Przede wszystkim na tym poziomie, poziomie poparcia, na którym jest Konfederacja i Kukiz, to już sam, same te pomyłki w sondażach około trzech procent no, mogą o tym decydować.
Ta, te różnice.
Ja myślę, że ten trend, jakbyśmy zaobserwowali taki kilkutygodniowy przynajmniej, to jednak my znajdujemy się ponad progiem, czyli myślę, że grubo po...
Mhm, mhm.
Ja liczę, że dostaniemy osiem procent, dziewięć procent, a może dziesięć procent.
Czy to, co wydarzy się w niedzielę dwudziestego szóstego maja, a w zasadzie wyniki poznamy no, późnym wieczorem, a już te mm, w poniedziałek, prawda, dwudziestego siódmego maja powinny być już oficjalne.
Tak.
Czy to, co wydarzy się dwudziestego szóstego maja, może tak naprawdę również przełożyć się na wybory jesienne?
Ja myślę, że to będzie miało jakiś wpływ, niewątpliwie, bo
Czy to jednak będą dwa różne wyniki?
no one na pewno będą różne, natomiast będą mobilizujące dla tych, którzy, którzy dostaną się do Europarlamentu. Na pewno to będzie mobilizujące i
Bo też na listach do Parlamentu Europejskiego są obecni posłowie, którzy sprawują swój mandat, tak?
tak, tak, tak.
Dla nich to też będzie takie, taka pierwsza próba sił.
Oczywiście, no i to w, w, prawdziwe wyniki poznamy przy wyborach. One z, zwykle się różnią od tych przewidywanych.
Mhm.
Tak jak mówię, naszym celem jest wejście do Parlamentu Europejskiego. My, myślę, nie zawiedliśmy pokładanych w nas nadziei, otwarcie mówiliśmy o problemach Polaków. Naturalnie byliśmy w mniejszości i, i w opozycji do, do partii rządzącej. Niektóre z rozwiązań popieraliśmy słuszne, niektóre nie. Uważamy, że na przykład PiS to właściwie jego jedynym sukcesem to jest pięćset plus.
No pojawiły się nowe obietnice, nowe, nowe obietnice pomocy socjalnej.
Ale to są obietnice, bo gdybyśmy zaczęli rozliczać ich z tego, co oni obiecywali wcześniej, no to wielu obietnic nie spełnili, jak chociażby obniżenie V A T-u, prawda? No to obniżenie wieku emerytalnego to nie jest żaden sukces, bo to jest powrót do tego, co było, a nawet kobietom, które pracują w, w rolnictwie, podniesiono ten wiek emerytalny.
We wtorek, przepraszam, w środę dwudziestego drugiego maja debata jedynek w Radomiu, w Wyższej Szkole Handlowej.
Tak.
Współorganizatorem jest oczywiście Radomska Grupa Mediowa. Także Gazeta Wyborcza w Radomiu. Będzie państwa jedynka, pani, pani Husiew.
Oczywiście, pani Barbara Husiew, tak.
Czego pan się spodziewa po tej debacie? Bo będzie osiem jedynek, między innymi Kaja Godek, będzie ostro.
Ja myślę, że będziemy mogli się dowiedzieć no, wielu rzeczy, o których nie mówi się na co dzień w telewizji.
No nie ma na to czasu.
Nie ma na to czasu, ale też telewizja ma, powiedzmy, jest, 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 ukierun, jest ukierunkowana.
No jestem ciekawy, co, co ma telewizja.
Nie no, to jest od osiemdziesiątego dziewiątego, a właściwie od wojny, to czy od kiedy powstała telewizja w Polsce publiczna, to ona reprezentuje poglądy partii rządzącej. No tak było. Była kiedyś taka niezależna, może o, o publicznych, a natomiast, natomiast telewizje prywatne, no to też reprezentują, powiedzmy, pe, pewien kierunek polityczny też mają, z tym, że tutaj to jest sprawa jakby trochę bardziej zrozumiała, bo ci, którzy finansują, no to wymagają pewnych rzeczy.
A to pan mówi o telewizjach publicznych chyba teraz, tak? No bo... Panie pośle.
Tak przypuszczam. <laughs> Ja, ja słucham różnych telewizji, wtedy sobie wyrabiam jakiś pogląd taki średni na sprawę.
No, ugrupowanie rządzące zawsze ma jakieś tam przywileje, dlatego że rządzi, tak? Mówię na przykład o jakimś środowisku lokalnym, jak o Radomiu, tak?
Tak, nie no, oczywiście. Oczywiście. Ale bym, bym chciał, żeby telewizja publiczna to jednak było takie otwarte medium dla wszystkich ugrupowań politycznych, gdzie można byłoby się spierać i gdzie obywatele mogliby sobie wyrobić jakiś niezależny pogląd.
Czas nas goni, panie pośle. Ostatnia prosta przed wyborami. Kilka dni, w sobotę cisza wyborcza, w niedzielę już wybory i, i stres.
Dla państwa, bo dla nas.
Nie, no dlaczego? My, my od początku twierdziliśmy, że poszliśmy, że idziemy do polityki po to, żeby reprezentować obywateli, więc tak jak obywatele wybiorą, tak będą mieli. Jeżeli wybiorą po staremu, będzie po staremu. Jeżeli państwo zdecydują się głosować na Kukiz piętnaście, będzie możliwa jakaś zmiana.
Okej. I to był Punkt Widzenia w programie Punkt Widzenia radomskiego posła ugrupowania Kukiz piętnaście Roberta Mordaka. Bardzo dziękuję, panie pośle, za wizytę, za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Przypominam, debata jedynek w Wyższej Szkole Handlowej oczywiście od godziny siedemnastej trzydzieści, także w programie od siedemnastej trzydzieści w Wyższej Szkole Handlowej, to jest w środę. Nasze kamery tam będą również obecne, a my widzimy się oczywiście w programie Punkt Widzenia w środę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do widzenia państwu.